Cześć, z tej strony Michał Sikorski, autor bloga excelpogodzinach.pl. W tym odcinku chciałbym zaprezentować Ci, w jaki sposób szybko i bez większego wysiłku możesz skopiować ustawienia drukowania z jednego arkusza do pozostałych arkuszy. Zadanie to jest proste i nie wymaga zbyt wielu czynności do wykonania. Pierwszą czynnością, pierwszym elementem tego zadania jest odpowiednie skonfigurowanie ustawień drukowania Twojego arkusza źródłowego. To z niego ustawienia będą kopiowane dalej. W tym przypadku włączam sobie ustawienia strony i odpowiednio dopasowuję mój arkusz źródłowy. Zmieniam sobie w moim przypadku orientację na poziomą, dopasowanie 75%, marginesy pozostawiam na zaprezentowanym tutaj poziomie. Ustalam jeszcze, że chcę, aby wydruk był wyśrodkowany zarówno w poziomie, jak i w pionie. Mam już zdefiniowany nagłówek oraz stopkę i dla arkusza określiłem zarówno obszar wydruku, tytuły wydruku, jak również to, że mają być drukowane linie siatki oraz komentarze na końcu każdego arkusza. Jeżeli jesteś już pewien ustawień w arkuszu źródłowym, możesz przystąpić do kopiowania tych ustawień do kolejnych arkuszy. Jak wygląda procedura? Otóż pierwsze co, to zaznaczasz arkusz z właściwymi ustawieniami, czyli nasz arkusz źródłowy. To już mamy zrobione. Następnie zaznaczasz kolejne arkusze, do których chcesz kopiować konfigurację drukowania. Możesz to uczynić albo wciskając klawisz Ctrl i klikając na poszczególne arkusze, albo jeżeli myślisz o przekopiowaniu ustawień do wszystkich arkuszy, naciskasz prawy przycisk myszy i wybierasz opcję Zaznacz wszystkie arkusze. Teraz wystarczy, że skopiujesz ustawienia, przy czym najpierw musisz kliknąć na jeden z dwóch przycisków. Będzie to albo ta mała strzałka umieszczona w prawym dolnym rogu grupy ustawienia strony na karcie układ strony, albo będzie to polecenie tytułu wydruku. Czyli albo ta mała strzałka, albo tytuły wydruku. Wybór należy do Ciebie. Ja wybieram tą strzałkę i pojawia mi się okno dialogowe ustawienia strony. Tutaj jedyną czynnością, którą muszę wykonać, jest naciśnięcie przycisku OK.
Następuje kopiowanie ustawień drukowania do dalszych arkuszy i po zakończeniu procesu muszę odznaczyć te arkusze, które są w tym momencie zaznaczone, czyli ponownie przyciskam prawy przycisk myszy i wybieram opcję rozgrupuj arkusze. Proces kopiowania został zakończony. Jeżeli teraz wybierzemy dowolny z tych trzech arkuszy i wejdę sobie do ustawień strony, to zauważę, że orientacja jest pozioma, dopasowanie wynosi 75%, że marginesy dla tego arkusza wynoszą tak samo jak w poprzednim przypadku, czyli w przypadku arkusza źródłowego, po 2,5 cm dla każdej ze stron i po 1,5 cm zarówno dla nagłówka, jak i dla stopki. Ponadto mam zaznaczone środkowanie zarówno w pionie, jak i w poziomie. Przechodząc do dalszej karty, mam przekopiowany nagłówek oraz przekopiowaną stopkę. Przy czym, uwaga, jedna ważna informacja. Nie skopiował mi się obraz z mojego arkusza źródłowego. Jest to naturalny proces, ponieważ obrazy wstawione do nagłówka lub stopki arkusza źródłowego nie są przenoszone do kolejnych arkuszy. To jest jeden z trzech elementów, które będziesz musiał samodzielnie, indywidualnie wstawić do każdego arkusza osobno. I przechodząc na ostatnią zakładkę, arkusz, tutaj mamy podobną sytuację. Mówiłem o trzech elementach, które się nie kopiują, które musimy wstawić samodzielnie. Drugim będzie obszar wydruku, a trzecim tytuły wydruku. To są elementy, które są indywidualne dla każdego z arkuszy i one nigdy nie będą skopiowane z Twojego arkusza źródłowego. Musisz o tym pamiętać i w momencie, kiedy zakończysz proces kopiowania, jeżeli jest konieczność ustawienia którejś z tych parametrów, to dla każdego arkusza będziesz niestety musiał to zrobić osobno. Natomiast pozostałe elementy, w tym przypadku linie siatki i komentarze, zostały jak najbardziej przekopiowane.
To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że ta krótka porada przyda Ci się w pracy z arkuszem kalkulacyjnym. Możesz się nią podzielić ze swoimi współpracownikami, być może pozwoli Ci ona zaimponować szefowi. W każdym razie szybko, przy niewielkim wysiłku możesz skopiować ustawienia drukowania pomiędzy arkuszami. Po więcej informacji, po więcej tego typu porad zapraszam Cię na blog excelpogodzinach.pl, jak również zapraszam, zachęcam do subskrybowania kanału na YouTube. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!